Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, MMAPL, a ze mną Robert Pasut, przewodniczący sztabu wyborczego pana Jacka Murańskiego.
Ja. Jedna osoba zrozumiała, stary, bo ludzie mówili, rzecznikiem jesteś. Jesteś kandydatem, ale w ogóle chciałem tutaj powiedzieć też, że Kira, szef ochrony, jest moim największym przyjacielem. I jakby nie wiem, skąd mi się to bierze, ale chyba z serca, <laughs> chyba z serca. Wcale tam nie stoi, nie? Dobra. Tak. <laughs> I mnie uderzy, nie wiem, to coś pokazywał, no.
Robert, ja wiem, że pan Jacek jest murowanym faworytem do <laughs> wygrania wyborów.
Tak, tak.
Natomiast, sekundeczkę, tak. Natomiast moje pytanie, Robert, dlaczego pan Jacek wygra te wybory?
Przede wszystkim ja go zbiję, on wtedy zrezygnuje z freak fightów, zajmie się polityką, no i jak ja się nim zajmę, to on wygra.
Które z tych przedsięwzięć pana Jacka, które pokazałeś na konferencji, są najważniejsze i najistotniejsze dla Polski?
No nie obalił tańculi, ale obalił komunizm, no chyba największa rzecz. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że pan Jacek Murański budował piramidy, no i zburzył mur berliński, od tego zresztą jest nazwisko pana Jacka Murański, tak?
Oddamy plakat?
Bo zbił, wcześniej się nazywał normalnie Nowak. Przepraszam, zabrałem.
<laughs> Bardzo proszę.
Przepraszam. Dziękuję.
To jest tylko kolka.
Z rumem.
Robert, czy pan Jacek Murański będzie cięższym przeciwnikiem mentalnie, psychicznie na konferencjach, czy w oktagonie?
No myślę, że niestety on jest ciężkim przeciwnikiem wszędzie.
Mhm.
No, że będzie kurwa z nim mocny przejazd, a potem będzie napierdalanka jeszcze w oktagonie, więc zapinamy pasy, kurwa.
Skąd pomysł?
Zapinamy PASUT.
Skąd pomysł na walkę z panem Jackiem Murańskim? Bo w zasadzie nikt się tego nie spodziewał. No wiadomo, że pierwotnie miała być walka z Danielem Majewskim.
Słuchaj, ja Jacka parodiowałem. W chuj rzeczy widzę, jak kurwa próbują go wyjaśnić wszyscy, ale nie są w stanie intelektualnie mu podskoczyć. Co jest kurwa dosyć smutną konstatacją, ale taka jest kurwa prawda.
Mhm.
Trochę to wygląda żałośnie. Wchodzą z nim w jakieś kurwa dysputy i po prostu przegrywają. Przez to Jacek rośnie. Ja z nim teraz kurwa intelektualnie się zmierzę i kurwa fizycznie. I zobaczymy, czy to był błąd, czy nie. Dowiemy się kurwa po walce. Jeżeli było show, jeżeli kurwa ludzie darli mordy, to znaczy, że było warto. I mnie chuj obchodzi, co tam powiedzą, co powie tam ten duet, no. Szalony reporter i Arek Tańcula, którzy się jak za jakieś sumienie branży uważają. No ja się Nie są sumieniem branży, nie?
No
A jak coś, to trzeba zrobić wyrzut tego sumienia. <laughs> Nie, ale chujowo że to było.
<laughs> Robert, byłeś zaskoczony tym, w jaki sposób wypowiedział się Arek Tańcula w ostatnim wczorajszym wywiadzie?
No stary.
No bo ja byłem w szoku.
Ja też. No po prostu, powiem tak. W życiu są różne milestone'y. Zasadzić dziecko, urodzić drzewo, kupić dom, tak? Ale być nazwanym kurwą w internecie to jakby kolejny challenge, nie?
Ale nie wiem, docierały do ciebie informacje, że...
Znaczy, być porównanym do kurwy, no.
Ale docierały do ciebie informacje, że nie możesz tej walki wziąć, że jest jakaś odgórna zasada.
Ta, nie no, pewnie, nie no, prezes Polskiego Związku Freak Fighterów wysłał rozporządzenia, dostałem list i tam, panie Arkadiuszu, oczywiście, że się będę słuchał.
No, mocne słowa padły na samej konferencji. Spodziewałeś się, że będzie dzisiaj Arek, że dojdzie do głosu i że będzie okazja tej konfrontacji już bezpośredniej?
Jakby co to... Nie, dobra, no, że co? Przepraszam.
Czy spodziewałeś się, że dojdzie do konfrontacji dzisiaj na konferencji?
Nie, kurwa, nie. Znaczy, ja wiedziałem, że oni będą krzyczeć, bo oni są bardzo... Jakby teraz zasięgi im skoczyły, widzę, że się podjarali i... Tylko ja poprosiłem w pewnym momencie Arka, żeby już poszedł sobie w pizdu, bo kurwa, no on miał dopiero, walczył, kurwa, dwa razy jego piosenka na wyjście na przykład puścili, tak? Co mnie kurwa bolało w mózg, no.
Mhm.
Na przykład na ostatniej na ostatnia gala była bolesna oprawa, ale nie dlatego, że 4 razy montowali, coś demontowali, nie dlatego, że było losowanie totolotka, tylko dlatego, że kurwa dwa razy słyszałem, jak tańcula śpiewa, co mi rozjebało bębenki, no.
Robert, powiedz mi, jak zmieniły się twoje przygotowania?
Nie patrz tak na mnie jak smutny pies, no.
Jaki progres zrobiłeś od ostatniej walki z Japczanem? Bo ja mam swoich informatorów w klubie Unique, no i mówią, że stajesz się zwierzakiem.
Nie, Jezu, boję się jutro na trening iść, bo trenuję z wujaszkiem Felicze, bardzo go pozdrawiam.
Widziałem to zdjęcie i byłem w szoku, jeżeli chodzi o twoją sylwetkę.
Który się poświęca bardzo dla mnie, wujaszek, i poświęca czas i bardzo chciałem podziękować, że mnie rzuca mną po macie i mnie bije.
Mhm.
Bardzo dziękuję. To jest takie pojebane, ale serio, po prostu dziękuję. Jest zajebistym atletą i kurwa poświęca się dla mnie, żebym ja wygrał kurwa bezinteresownie. To jest taka jedna z tych rzeczy na świecie, która kurwa po prostu powoduje uśmiech.
No i trener Szyszka, który na pewno...
Trener Szyszka jest mega interesowny. No, trener Szyszka tak samo, no, będąc takim specem, mając tylu zawodowców, tylu, on też freaków ma. On nie musi ze mną pracować, on chce ze mną pracować.
Zmieniłeś się od tego czasu, odkąd zacząłeś bardzo regularnie trenować sporty walki?
No na pewno coś, wiesz, trochę pewność siebie wzrosła, trochę wzrosło takie poczucie kontroli nad własnym ciałem, taka, wiesz, Duma taka z tego, że daje radę, że się nie wycofuje, że się nie poddaje. No takie zwykłe ludzkie rzeczy. No to jest praca, która, wiesz, no jak Pudzian, tak? Wkładasz pracę, potem są owoce. Wkładasz pracę, są owoce i tyle. A się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia, się wjeżdża.
No Robert, ty dużo mówiłeś w zasadzie od początku, jak wchodziłeś ponownie do tego świata YouTube'a, do tego mainstreamu, że odwaliła cię sodówka. Tutaj ja nie mówię, że cię odwaliła, tylko chodzi o to, że dużo jest możliwości, dużo pokus. Znowu jesteś na topie, jesteś bardzo, bardzo rozchwytywanym freak fighterem.
No tak.
I czy nie boisz się tego, że po prostu gdzieś tam trzeba będzie uważać, żeby ta granica znowu nie została przekroczona?
No oczywiście jest ryzyko zawodowe, no. Dostajesz atencję, pieniądze, zaczynasz szaleć, no. Nie ma kurwa lekko, no. Nie ma nic za darmo, no. Jak chcesz bawić się grubo, to musisz czasami grube konsekwencje ponieść. I no co, no jest psycholog, jest kurwa trener, są mądre decyzje finansowe zamiast głupich, jest Cezary, który mnie wspiera, jest moja mamusia. I jakoś ten team kurwa ze sobą współgra, żebym się trzymał kupy, no.
Mhm. A kiedy występ Czarka? Bo wiem, że też trenuje.
Nie chcę nic likować, bo pierdol dostaliśmy na odprawie za likowanie i słusznie, kurwa. Już nie mówiąc o tym, że w sumie TAŃCULA i reporter tak na chama zlikowali moją walkę. Nie tak po prostu bez żadnego sorry albo...
No ja do wczoraj nie wiedziałem, że będziesz walczył z panem Jackiem.
No tak, to tak w ogóle by the way, nie? Że tak już w ogóle, jakbym ja wiedział o ich walce, czy ja bym się tak pruł, kurwa.
Okej. Robert, jesteś świetnym, świetnie prowadzisz performance, mega robota na konferencjach. Ja zastanawiam się, czy teraz przy kontraktach masz to w umowie, czy już Fame trochę wymusza na tobie to, że musi być show, bo to show jest.
Nie, ja już... Nie, stary, ja to robię, bo ja to lubię. Nikt mi nie każe nic robić, no. Ja po prostu mi to sprawia przyjemność, stary. To jest moja, buduje mi samoocenę, to jestem ja. W moich oczach, jak tego bym nie zrobił, to bym był taki malutki.
Mm.
A ja teraz podpompowałem się, urosłem. To i tak, kurwa, nie ma żadnego znaczenia we wszechświecie te moje występy na konferencji. Ludzie przez chwilę się pośmieją, to nie jest nic niesamowitego, ale dla mnie to jest cały świat.
Mhm.
No, cały świat, stary, taka prawda, no.
Robert, wygrywasz, tak zakładamy, wygrywasz z Jackiem Murańskim.
No.
Czy kolejnym krokiem będzie Daniel Majewski, czy w zasadzie chcesz już o tym człowieku zapomnieć jako potencjalnym rywalu, bo wiemy, że dużo energii ci zmarnował, co pokazałeś w filmie.
Nie. No. Ja bym chciał z Danielem się pobić i z Tańculą w przyszłym roku. Ale najpierw Jacek. To jest, kurwa, kluczowe, żebym wygrał. Potem dopiero będę myślał o innych przeciwnikach.
No ja wiem, że z tą tańculą no tutaj pojawiła się zła krew, ale to nie jest za mocny rywal na ten etap kariery, na której jesteś.
Dlatego powiedziałem, że w przyszłym roku. Ale chuj mnie to obchodzi, no, porównał mnie do kurwy, no. Chciałbym mu zajebać, no.
Mhm.
W oktagonie nie jestem ulicznikiem, ale kurwa, no. No. Stary, no to...
To nie jest spoko jakieś kurwa takie uczucie, jak typ, któremu gratulowałeś dopiero walki, taki kurwa ci nóż wpierdala w plecy razem z kolegą, no i chcę to wyjaśnić. Może po walce sobie przybiłem piątkę, ale na razie nie będę mu podawał ręki na pewno.
Robert, idealny scenariusz na pojedynek z panem Jackiem Murańskim.
Słuchaj, wchodzę, kurwa, nokautuję, no. Nokaut. Tylko nie na mnie.
Robert, bardzo dziękuję.
<laughs>
Bardzo dziękuję ci za rozmowę. I życzymy tobie powodzenia w walce.
Dziękuję.
No i udanej kampanii. Mam nadzieję, że wygracie.
Ba! Dziękuję, wygramy. Partia i pięści i gryzienie tylko, kurwa.
Wygracie raz. Dzięki.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.